Witam Was serdecznie, moi drodzy, jutro już ostatni poniedziałek października. Wsłuchajmy się w słowa Ewangelii z jutrzejszego dnia. Niech one będą podstawą naszej modlitwy słowem. Powierzamy się prowadzeniu Ducha Świętego, polecamy się wstawiennictwu, wspomaganiu w naszej modlitwie Matce Słowa Maryi. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus nauczał w szabat w jednej z synagog. A była tam kobieta, która od 18 lat miała ducha niemocy, była pochylona i w żaden sposób nie mogła się wyprostować. Gdy Jezus ją zobaczył, przywołał ją i rzekł do niej: niewiasto, jesteś wolna od swej niemocy. Położył na nią ręce, a natychmiast wyprostowała się i chwaliła Boga. Lecz przełożony synagogi, oburzony tym, że Jezus uzdrowił szabat, rzekł do ludu: jest 6 dni, w które należy pracować, w te więc przychodźcie i leczcie się, a nie w dzień szabatu. Pan mu odpowiedział: obłudnicy, czyż każdy z was nie odwiązuje w szabat wołu lub osła od żłobu i nie prowadzi, by go napoić? A owej córki Abrahama, którą szatan 18 lat trzymał na uwięzi, czy nie należało uwolnić od tych więzów w dzień szabatu? Na te słowa wstyd ogarnął wszystkich jego przeciwników, a lud cały cieszył się ze wszystkich wspaniałych czynów dokonywanych przez niego. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Moi kochani, proponuję, aby przemodlić jutro niektóre postawy bohaterów poniedziałkowej Ewangelii. Kobieta pochylona do ziemi, ku ziemi. Zapewne musiała wkładać wiele wysiłku, aby spojrzeć do góry, w niebo, czy choćby prosto spojrzeć ludziom w oczy. Po uwolnieniu z niemocy jest wyprostowana, swobodnie patrzy do góry w niebo i zapewne na ludzi patrzy im w oczy. Nie tylko stoi wyprostowany, nie tylko patrzy w niebo, ale wychwala Pana Boga. Jutro na modlitwie chcę pytać, Może nie jestem fizycznie pochylony, ale duchowo czy ciągle nie patrzę w dół, ciągle jestem zajęty ziemskimi sprawami. Ciągle nie mam czasu, a może i ochoty, aby spojrzeć do góry, aby pochwalić Pana Boga, aby się pomodlić. A nawet kiedy patrzę w górę, to tylko wówczas, kiedy na niebie przelatuje jakiś samolot. Będę prosił jutro Pana Boga, by pomógł mi duchowo się wyprostować, by móc patrzeć i w niebo, i ludziom w oczy. Jak słyszeliśmy, wstyd ogarnął wszystkich przeciwników Jezusa. Oni gorzej potraktowali w swych sercach uwolnioną z niemocy córkę Abrahama od wołu, osła, które to zwierzęta w dzień szabatu uwalniali z więzów, aby je napoić. Słowa Pana Jezusa im to uświadomiły i wywołały wstyd. Chcę pytać jutro na modlitwie, czy słowa Pana Jezusa także i mnie jeszcze zawstydzają. Wzywają do zastanowienia i refleksji nad swym postępowaniem, do poprawy życia. Czy wstydząc się pod wpływem słów Jezusa rumieńcem oblewa się nie tylko moja twarz, ale i serce? Może twarz nie zawsze, ale serce tak. Czy zdaję sobie sprawę, że wstyd to dobry znak? To szansa na poprawę, nawrócenie, przemianę. A może już się nie wstydzę? Za to potrafię być bardzo bezwstydny. Jak czytaliśmy, lud zgromadzony w synagodze cieszył się ze wszystkich wspaniałych czynów dokonanych przez Jezusa. Cieszył się z uwolnienia pochylonej kobiety. Cieszył się, że Jezus utarł nosa swoim przeciwnikom na czele z przełożonym synagogi. Pytam na modlitwie jutro, czy ja do tego cieszącego się ludu mogę dołączyć? Czy cieszę się ze wspaniałych dzieł, których dokonał i dokonuje Jezus? Czy w ogóle je dostrzegam? Potrafię się nimi nie tylko cieszyć, ale za nie dziękować. A może ciągle z pochylonym sercem chodzę smutny, zgryźliwy, obrażony na Pana Boga i cały świat.
Jutro chcę zapytać, że może czas się zawstydzić, z Bożą pomocą uwolnić serce, wyprostować się i chwalić Pana. To moje podpowiedzi do modlitwy. Powierzam was opiece Maryi. Z serca błogosławię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść wam Boże.